Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj zrobimy sobie najczęstsze, najgorsze błędy na egzaminie ósmoklasisty z matematyki. Zapraszam!
A po co mi ta matma?
Wasz egzamin ósmoklasisty tuż, tuż. Dzisiaj sobie zrobimy najczęstsze błędy na egzaminie ósmoklasisty z matematyki, no jakie ewentualnie zauważyłem, że potraficie robić. Dobra, pierwszy klasyk klasyczków to są działania na wyrażeniach algebraicznych. Macie na przykład tego typu zadanie i macie w tym zadaniu wyznaczyć pole znowu tego prostokąta. No i co? Zapiszecie sobie, że nasze pole równa się, no i co? Nasz pierwszy bok to będzie nasz bok A, czyli to będzie nasze 2a minus 3. Pomnożyć przez drugi bok, tak? 7 minus a. No jeżeli tak już zostawicie, to oczywiście to już w tym momencie będzie źle. Dlaczego to jest źle? Bo jeżeli wymnażacie dwa wyrażenia algebraiczne przez siebie, czyli sumy algebraiczne, to każde z tych wyrażeń najbezpieczniej zawsze brać w nawias. To po pierwsze. Bo jeżeli nie, jeżeli by tych nawiasów nie było, to by trzeba było tylko pomnożyć minus 3 razy 7, a nie całe te wyrażenia przez siebie. No dobra, no to teraz sobie to policzycie i co? No to 2a razy 7 to będzie co? No to będzie 14 naszych a. No i minus 3 razy minus a to zrobicie dodać 3a. O, i będziecie zadowoleni, czyli w sumie to 17a i koniec zadania, tak? No i to niestety będzie wszystko źle. Dlaczego to jest źle? Bo nie tak się wymnaża dwie sumy algebraiczne. Pamiętajcie, że jak macie nawias razy nawias, to wymnażacie 2a razy 7, czyli to po pierwsze 2a razy 7 to jest 14a. Później 2a wymnażacie tu z minus a, to jest ważne, że zawsze z minusem bierzecie te składniki, czyli 2a razy minus a to będzie minus 2a kwadrat, tak? Bo a razy a to nie jest 2a, tylko a kwadrat jakby co. Teraz sobie bierzecie minus 3 razy 7, czyli minus 3 razy 7 to jest minus 21, o. I na koniec minus 3 razy minus a. Dwa minusy w mnożeniu dają plus, czyli mamy dodać 3a. No i tu oczywiście trzeba zrobić porządek. Zauważcie, że 14a, 3a to są wyrazy podobne, można to do siebie dodać, ułożyć od najwyższej potęgi, czyli mamy minus 2a kwadrat, to sobie przepiszemy. 14 dodać 3 to jest 17, czyli mamy dodać 17a, no i minus 21. I to jest dobrze zrobione tego typu zadanie. Kolejny błąd. Macie, załóżmy, takie równanie tym razem do rozwiązania. 4 minus x przez 2 równa się 3. No i niektórzy z was, o no super, to ja sobie dwójkę skrócę z czwórką, tu będzie dwójka, tu będzie jedynka, czyli 2 minus x równa się 3, no to tu będzie x, tu będzie minus, czyli będzie minus 1 równa się x i super ekstra. No i to oczywiście będzie źle. Pamiętajcie, że w równaniach na wszelki wypadek lepiej zrobić sprawdzenie. Jeżeli zrobicie sprawdzenie i wam wyjdą głupoty, to przynajmniej się zorientujecie, że coś jest nie tak. Bo tutaj tych liczb to skracać ze sobą nie można. Można by było, gdyby to było mnożenie. Jakby to było 4 razy x, to jak najbardziej wtedy już to skracać można. Natomiast jeżeli jest odejmowanie lub dodawanie, to nic tu skracać ze sobą nie można. Jak takie równanie rozwiązać? No, żeby się pozbyć tej dwójki, czyli dzielenia, trzeba zrobić działanie odwrotne, czyli trzeba by było to pomnożyć przez 2. Tym sposobem dostaniemy 4 minus x równa się 6. Tu x na tą stronę, 4 minus 6 to będzie minus 2, czyli x jest równy minus 2.
I to w ten sposób należy oczywiście robić. Kolejny błąd. Macie, załóżmy, tego typu po prostu wyrażenie do policzenia. No i oczywiście mam nadzieję, że większość z Was wie, że żeby dzielić tego typu liczby, no to musimy mieć ułamki niewłaściwe, czyli 2 razy 4 plus 1 to będzie 9 czwartych, no podzielić przez 2 trzecie. No i co? No i niektórzy to pomyślą, no dobra, super, to tutaj się skróci, tu będzie 2, tu będzie 1, tu się skróci, tu będzie 1, tu będzie 3. No to co? 3 drugie mamy podzielić przez 1, no to podzielić przez 1 to 3 drugie, tak? I taka będzie odpowiedź, ale to niestety będzie źle znowu będzie. Dlaczego jest źle? Bo skracać przy dzieleniu ułamków to wy nie możecie. Skracać licznik z mianownikiem można tylko wtedy, po skosie czy też w ramach jednego ułamka. W ogóle jak potrzebujecie porządnego materiału z ułamków zwykłych, to tu trzymajcie link do mojego wcześniejszego materiału. To my możemy skracać tylko wtedy w dwóch ułamkach, kiedy jest mnożenie dwóch ułamków, a jeżeli jest dzielenie, to pamiętajcie, że dzielenie przez ułamek można zamienić na mnożenie przez odwrotność tego ułamka. I nie pierwszy ułamek zamieniamy na 4 dziewiąte, nie, tak będzie źle. Zamieniamy zawsze ten, przez który dzielimy, czyli 9 czwartych sobie przepisujecie, natomiast teraz mnożenie i tu się zrobią 3 drugie. O, no i teraz byście mogli oczywiście skrócić, no co, dwójkę z dziewiątką albo czwórkę z trójką. Natomiast nic się tu nie podzieli, trzeba po prostu wykonać mnożenie. 9 razy 3, 27, 4 razy 2, 8, no i całości wyciągamy, no to ile? No to chyba 3 ósemki to będzie 24 i 3 ósme nam tu zostaną. I to będzie dobrze zrobione w takim przypadku. Lecimy dalej. No to kolejnym błędem, jakim się zajmiemy, no to będą pierwiastki. Tak a propos przypomnienia. Jeżeli macie pierwiastek z 2, załóżmy i 1 czwarta, to żeby nikt z was tutaj nie pomyślał, że tutaj można sobie coś rozbić, że to jest pierwiastek z 2, nie wiem, pierwiastek z 1 czwartej, nie wiem, dodawanie, mnożenie, nie wiem, co to wymyślicie i że co, to jest po prostu pierwiastek z 2 dodać 1 druga, tak? Albo pomnożyć przez 1 druga, nie wiem. No to oczywiście jest źle. Jeżeli tu pod pierwiastkiem macie ułamek mieszany, czyli z wyciągniętymi całościami, to pamiętajcie, że trzeba najpierw w pierwszym kroku zamienić tą liczbę na ułamek niewłaściwy, czyli tą dwójkę ciągnąć tu do licznika, ale nie, że 2 dodać 1 to 3, tylko 2 razy 4 to jest 8 i dodać 1 to będzie 9, czyli tu będzie 9, tu będzie 4 i teraz pamiętajcie, mam nadzieję, że jeżeli chodzi już dzielenie i mnożenie pierwiastków, to oczywiście można to sobie rozbić osobno na pierwiastek z 9 przez pierwiastek z 4, z 9 to 3, z 4 to 2, czyli ogólnie to będzie 1 i 1 druga. W ten sposób takie pierwiastki trzeba rozwiązywać. No to jak przy pierwiastkach, to jeszcze chyba klasyk klasyków by wypadało zrobić, czyli macie pierwiastek z 16, dodać pierwiastek z 9, tak? I żeby nikt z was tu nie pomyślał, że tu można zrobić pierwiastek z 16 dodać 9, czyli pierwiastek z 25, czyli to będzie równe 5, bo to będzie niestety źle oczywiście, bo nie ma własności łączności pierwiastków przy dodawaniu, czyli tak nie można tego zrobić. Tu trzeba po prostu każdy pierwiastek z osobna policzyć. Pierwiastek z 16 to oczywiście 4, pierwiastek z 9 to jest 3, czyli to jest 7.
I to będzie dobra odpowiedź w takim przypadku. No to jak pierwiastki mamy, to jakieś błędy z potęg by się chyba przydało. No to pytanie, ile jest równe minus 2 do potęgi czwartej? Ile jest równe minus 2 do potęgi czwartej? O, ile jest równe minus 2 do potęgi trzeciej? I ile jest równe minus 2 do potęgi piątej? O, ile to jest równe, co? No dobra, pamiętajcie, że minus 2 do czwartej to tak naprawdę, jeżeli ta potęga to jest parzysta, to wiemy, że ujemne liczby, tych minusów mamy parzystą ilość, czyli ten minus nam w ogóle zniknie na plus, czyli to jest to samo co 2 do czwartej, a 2 do czwartej to jest inaczej 4 do drugiej, czyli po prostu 16. Natomiast w tym przypadku pierwszeństwo ma potęgowanie, czyli my najpierw musimy wykonać to, czyli minusa przepisujemy, a 2 do czwartej to jest 16, czyli to jest minus 16 już w tym przypadku, o. No i tu jest podobna zasada, natomiast jeżeli potęga jest nieparzysta, to wiemy, że będzie nieparzysta ilość minusów w mnożeniu, czyli wynik będzie na minusie, czyli będzie minus, a 2 do trzeciej to jest po prostu 8, czyli tu będzie minus 8 i tutaj również najpierw potęgujemy 2 do piątej, a tego minusa przepisujemy, 2 do piątej to jest jeszcze, można powiedzieć, 16 razy 2, czyli minus 32. No w ten sposób to należy robić, a nie, że na przykład minus 2 do czwartej napiszecie, że to jest 16, no bo minus. Nie, potęgowanie ma oczywiście pierwszeństwo. Dobra, to taki kolejny błąd związany w sumie chyba z kolejnością działań, załóżmy. Mamy takie wyrażenie do policzenia. Takie coś. No i co? Niektórzy by tu pomyśleli, dobra, to będzie co? 5 minus 2 to będzie 3 razy 9 podzielić przez, no 10 przez 2 to będzie 5, no to tu będzie 27 na 5, no to po prostu 27 piątych i bla bla bla. No to oczywiście wszystko będzie źle niestety będzie. Jeżeli macie problem z kolejnością działań w matematyce, to tu trzymajcie link do mojego wcześniejszego materiału. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o kolejność działań, to najpierw mamy wszelkiego rodzaju nawiasy. W kolejnym kroku mamy jakieś potęgowanie bądź też pierwiastkowanie, później mamy mnożenie i dzielenie, na sam koniec dopiero mamy dodawanie bądź też odejmowanie. Jeżeli jesteśmy w tym samym miejscu tutaj, jeżeli chodzi o pierwszeństwo kolejności działań, no to wtedy wykonujemy działania od lewej do prawej strony zawsze. No to jak to trzeba zrobić? No po kolei, czyli tak, piątkę przepisujemy, ponieważ tu jest 3 do kwadratu, to to jest potęga, nie ma żadnych nawiasów, więc to nas w tym zadaniu nie interesuje, ale jest potęgowanie, czyli najpierw trzeba to wykonać, a później resztę. A ponieważ to jest gdzieś w środku działania, więc całą resztę sobie póki co przepiszemy. Czyli my w tym przypadku, w tym zadaniu mamy 5 minus 2 razy. I tutaj 3 do kwadratu to jest 9, czyli tu mamy razy 9. I resztę też sobie póki co przepiszcie na wszelki wypadek. Oczywiście istnieją pewne triki, żeby to sobie rzeczywiście coś tam przyspieszyć, ale na tą chwilę myślę, że nie warto. Co teraz w tym momencie mamy zrobić? No teraz mamy, no jest odejmowanie, to to jest na szarym końcu, czyli tą piątkę minus, 5 minus, to i tak trzeba przepisać, bo tego jeszcze nie ruszymy. O, i teraz po kolei, czyli tak, mamy mnożenie i dzielenie, czyli lecimy od lewej do prawej strony. Czyli najpierw mamy do zrobienia 2 razy 9, czyli to będzie 18. O, podzielić na 10, podzielić na 2, dobra.
No i teraz znowu mamy dzielenie i dzielenie, czyli znowu idziemy od lewej do prawej, czyli teraz w tym momencie trzeba wykonać to dzielenie, tak? Po kolei. Czyli 5 sobie przepisujemy minus, no 18 na 10 to będzie 1,8 i jeszcze podzielić na 2, ok. No i równa się, równa się i znowu mamy dzielenie, czyli znowu najpierw musimy wykonać oczywiście to dzielenie, tak? Czyli piątkę sobie przepisujemy 5 minus, no 1,8 na 2 to jest 0,9 i na koniec w końcu doczekaliście się dodawania lub odejmowania, czyli 5 minus 0,9 to będzie 4,1. W ten sposób trzeba tego typu działania wykonywać. Dobra, i jeszcze taki błąd myślę, że z, no co, z porównywania liczb w sumie, bo na przykład jakbyście mieli powiedzieć, co jest większe, bo takie pytanie mam, co jest większe? Minus 3 piąte? Czy może na przykład minus 1 piąta? No to bardzo dobrze wiem, że bardzo duża część z was powie, no oczywiście, że minus 3 piąte, no bo trójka jest większa od jedynki, mianownik taki sam. No i wcale nie, bo jesteśmy na minusie, a jak jesteśmy na minusie, to wszystko się odkręca tak naprawdę i wszystkie zależności, jakie działają na plusie, teraz działają odwrotnie. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o liczby większe, to my się zastanawiamy na osi liczbowej, która liczba jest bardziej na prawo. Czyli liczby na prawo tu są większe liczby, a na lewo na osi są mniejsze liczby, ok? Czyli tu gdzieś mamy 0 i teraz spróbujmy wrzucić te nasze liczby tutaj na osi. No wiemy, że gdzieś tu będzie minus 1, no i minus 3 piąte to gdzie? No to można powiedzieć sobie, to trzeba podzielić na 5 równych części i minus 3 piąte to będą w tym miejscu. Tu będą nasze minus 3 piąte, a minus 1 piąta to będzie w tym miejscu. No i co? Co jest bardziej na prawo na osi? No oczywiście minus 1 piąta, czyli to minus 1 piąta jest większa niż minus 3 piąte. Ok? To jeszcze jedno tego typu zadanko, jako błąd załóżmy sobie, potraktujmy. Ty również pytanie, co jest większe? 2 siódme czy 2 dziesiąte? No, która liczba jest większa? No oczywiście nie jest ta większa, tak nie będzie dobrze, bo tak, bo spojrzycie sobie, że mianownik większy, no to pewnie liczba większa. No tu, jeżeli liczniki są te same, a liczniki są te same, tak, tu jest dwójka, tu jest dwójka, to porównujecie mianowniki, natomiast działa to odwrotnie. Jak nie jesteście pewni, to narysujcie sobie te liczby po prostu na osi. Jeżeli naprawdę nie jesteście pewni po prostu, jak to działa. To nie jest dużo roboty, no co, robimy sobie oś, tu mamy gdzieś 0, no i teraz tu gdzieś będzie 1, tak? No i tak, 2 siódme to macie dwa kawałki pizzy z 7, a tu macie dwa kawałki z 10. No to tu na większą ilość kawałków pizzę podzielili, no to tu kawałek 1 będzie mniejszy w tym przypadku, tak? Czyli te 2 dziesiąte nasze to będą bardziej gdzieś tutaj, a nasze 2 siódme to będą bardziej gdzieś tutaj. Czyli co jest większe? Większe są 2 siódme oczywiście. No to jeszcze jedno załóżmy z wyrażeń algebraicznych. Załóżmy, że macie A, wyrażenie A, które jest równe 5x dodać 3 i macie wyrażenie B, które jest równe, załóżmy 2x odjąć 1. O.
I pytanie w zadaniu jest, ile jest równe wyrażenie a minus b? O, takie jest zadanie w zadaniu. No to co? Napiszecie sobie, że a minus b będzie równe i co? 5x dodać 3 minus 2x minus 1. Tak sobie zapiszecie i tu zaczniecie liczyć i to już będzie źle w tym momencie, ponieważ nie zastosowaliście nawiasów w tych sumach algebraicznych. Suma algebraiczna to jest to na przykład albo to. Pamiętajcie, jeżeli macie działania na sumach algebraicznych, mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie, to najbezpieczniej wszystkie te wyrażenia wrzucić sobie w nawias, czyli w ten sposób to potraktować, bo inaczej źle to policzycie. No dobra, to ile to będzie równe? Równa się, równa się. Oczywiście ten nawias niczego nie zmienia, bo ani przed nawiasem nic nie stoi, ani za nawiasem nic nie stoi. Mam na myśli mnożenie oczywiście. Czyli to rzeczywiście możemy sobie przepisać bez nawiasu. Natomiast teraz ten minus przed nawiasem co powoduje? Powoduje, że zmieniamy znaki wszystkim składnikom w tym nawiasie, nie tylko pierwszemu. Będzie, czyli tu było 2x, to się zrobi minus 2x, o, a to było minus 1, to ten minus spowoduje, że tu się zrobi plus, czyli będzie plus 1. O, równa się, równa się, wyrazy podobne 5x minus 2x, jabłka do jabłek, gruszki do gruszek, 5x minus 2x to jest 3x i nasze 3 dodać 1 to będzie dodać 4 i to będzie poprawnie dodana taka suma algebraiczna. Mam nadzieję, że ten materiał troszkę wam tutaj pomoże i nie będziecie robić takich głupich błędów na swoim <laughs> egzaminie ósmoklasisty, no przez co kilka dobrych punktów można niestety stracić. Jeżeli oczywiście materiał się podobał, to będę wdzięczny za wszelkie łapki w górę oraz komentarze oczywiście. Dajcie znać, na który błąd byście się dali naciąć. Pamiętajcie o maratoniku, który jest na kanale o 20 codziennie aż do waszego egzaminu. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?